Dzień dobry Państwu, przed naszymi kamerami burmistrz Karlina, pan
Waldemar Miśko.
Waldemar Miśko, serdecznie witam. Panie prezydencie, panie burmistrzu, przepraszam, panie burmistrzu, wszyscy są zachwyceni organizacją, serdecznością, gościnnością. Może parę uwag dla tych, którzy będą w następnym terminie robić i jak to się robi.
E, no, myślę, że trzeba przede wszystkim mieć serce do tego, co się robi, tak? Jeżeli jest serce i, i, i ambicje, no to można zorganizować taką imprezę jak tu dzisiaj. Pomimo tego, że warunki na tej hali są może niezbyt komfortowe, bo ona jest mała, ale już mówiliśmy o tym wielokrotnie, budujemy nowy, nowy obiekt i myślę, że ja już dzisiaj deklaruję taką chęć, żeby pierwsze, drugie czy trzecie Grand Prix w roku dwa tysiące trzynastym również zorganizować tutaj w Karlinie, już na nowym obiekcie, naprawdę w pełni profesjonalnym i myślę, że wtedy te warunki będą zdecydowanie lepsze, ale to, co pan powiedział o tym zadowoleniu właśnie zawodników czy działaczy, no to dla nas jest i dla mnie osobiście największa nagroda, że tak to odbierają ci, co przyjechali.
No powiem szczerze, Karlino ma historię, powiedzmy, słynnego tryśnięcia ropą, ale tutaj naprawdę boks robi furorę, patrząc po młodzieży, po kibicach i, i tak dalej. No przede wszystkim imponuje wszystkim piękny doping młodzieży i również też lekarstwo na to. Chyba władze miasta naprawdę są frontem, mówiąc popularnie, do młodzieży.
Generalnie frontem do młodzieży, do sportu i do wszelkich inicjatyw. To się zaczęło od Tomka Różańskiego i od jego wizji jakby stworzenia tego klubu. I ja zawsze powtarzam, pamiętam pierwszą jego wizytę u mnie, gdzie przyszedł, powiedział o tym, co chce zrobić, tak, i że chciałby, no potrzebuje sali, pomieszczeń do trenowania i pieniędzy, tak.
To niedużo.
No ja, to, to niedużo potrzebował, więc ja, ja powiedziałem, Tomek, okej, na początek dostajesz salę za darmo, wszystko co chcesz, tą infrastrukturę, a pieniążki trochę później, tak, pokaż co potrafisz, czy, czy to naprawdę ma sens, bo różnych prób związanych z, ze sportami walki było już kilka w Karlinie, tak, i, i nic tak naprawdę dobrze nie wyszło. No i po pół roku okazało się, że trzeba było dotrzymać słowa, tak, i musiały się pojawić pieniądze i dzisiaj wspieramy to bardzo mocno, bo, bo warto, tak, bo tu jest w tym klubie oprócz tej pracy sportowej, co jest bardzo istotne i ważne na pewno, ale jest bardzo dobra praca wychowawcza, naprawdę, i to, to szczególnie jakby doceniam zawsze i podkreślam, bo to dla tych młodych, dla tych młodych ludzi jest kapitalne.
Ja powiem szczerze, znam Tomka też niedługo, bo pojawił się naprawdę, można powiedzieć, niedawno w boksie jako, jako trener, jako wychowawca młodzieży. I może imponować jego postawa na zawodach ogólnopolskich, gdzie przyjeżdża, gdzie widać to serce jego, ale i również widać ze strony zawodników poszanowanie pana trenera i tak dalej. No jest to zauważalne na pewno i myślę, że tutaj ten klimat, który na pewno stworzyły władze miasta, no procentuje i daje dobre efekty.
No właśnie, to na tym też chyba polega, żeby ten sukces osiągnąć, to musi być to, to, to serce i zaangażowanie ze strony właśnie tej grupy, w tym przypadku Tomka, jego zawodników, rodziców przecież którzy, tych zawodników, którzy bardzo mocno wspierają również działalność klubu i, i swoich dzieci. I trzeba to połączyć no, z zaangażowaniem władz lokalnych, bo dzisiaj doskonale wiem, że rozwój sportu, a zwłaszcza sportu już takiego na wyższym poziomie wyczynowego, no bez tego wsparcia finansowego, a ono szczególnie powinno pochodzić z samorządów, jest bardzo trudny. No nie ukrywajmy też, że to, co Tomasz robi, to jest bardzo istotne z punktu widzenia promocji. To, co pan mówił, tak, Karlino, i dzisiaj Karlino też jest pamiętany w Polsce, oczywiście przez trochę starszych, a nie przez młodzież, właśnie z tego wybuchu ropy naftowej, z tego wydarzenia, ale młodzi za chwilę i mam nadzieję w coraz większym stopniu będą kojarzyli Karlino właśnie poprzez ten klub, poprzez boks i poprzez zawodników i trenera.
No wejście naprawdę imponujące, pomimo krótkiego stażu mistrzyni Europy kadetek, Elżbieta Wójcik, tutaj Mateusz Polski również dzisiaj finał i jeszcze jeden zawodnik.
Tak.
No myślę, że jest fajnie.
No my wszyscy z jednej strony, znaczy może nie nawet tylko my, tak, ale konkurencja w postaci innych zawodników, innych klubów też przeciera oczy, tak, bo przyjechali chłopcy z małego miasteczka i zaczęli robić furorę już w tej chwili w Polsce i w Europie tak naprawdę. Natomiast to, co dla nas, myślę, nie tylko dla władz, dla mnie osobiście, ale dla wszystkich mieszkańców Karlina i naszej gminy, to jest to, co dostarczają oni dla nas, mieszkańców, czyli poczucie dumy z tego, że mieszkamy właśnie tutaj, w tym mieście i że w tym miasteczku można takie sukcesy osiągać.
Ja naprawdę nie zazdroszczę, ale serdecznie gratuluję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Dzięki.